Dobry wieczór, byki, urodzone pomiędzy dwudziestego kwietnia a czwartego maja w czytaniu na lipiec. Jest sobótkowa, świętojańska noc i jest potwornie gorąco. Tak więc jest upał, gorąco, burzy nie było, wszystko się lepi. Kofeinowe monologi z tarotem bez kofeiny, bo nie jestem w stanie chyba wypić kawy pomimo późnej pory nocnej, ale już chyba to, jest, to byłoby już za dużo jak dla mnie, za dużo ciepła wszelakiego. Dobrze. To może się skupmy na czytaniu, to wtedy no, pójdzie nam szybciej i ja się nie będę przyklejać do kart. Bo szczerze mówiąc, to się przyklejam. Także proszę o prowadzenie w czytaniu dla byka, a konkretnie dla osób y, urodzonych w znaku byka pomiędzy dwudziestego kwietnia a czwartego maja na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście proszę o uwzględnienie najwyższego dobra osób, do których to jest skierowane. Jeszcze sobie przetasujemy raz w ten sposób. Żeby mi ta myszka nie spadła z kolan. O, dobrze. Coś może by tak. <laughs> Dobrze. To jest całkiem dobre miejsce do... I jedziemy. O, od razu z takim smutkiem. Ja coś pamiętam, że wasz e, poprzedni miesiąc też się chyba nie najlepiej kończył. Tak coś sobie kojarzę, ale to już było dość dawno. Może mi się mylić. Więc jeszcze raz, to jest energia, z którą wchodzicie, przeniesiona z poprzedniego miesiąca <clears throat> albo um, powstająca na skutek jakichś wydarzeń być może z poprzedniego miesiąca. To nie jest sytuacja tylko taka tu i teraz. To jest coś, co powstaje z powodu przeszłości. To są wydarzenia w, na ten miesiąc. To jest trudność, kłopot, wyzwanie, przed którym staniecie w tym miesiącu, a to jest odpowiedź na, o, dosyć oryginalnie, <clears throat> A tutaj mamy ogólną radę Tarota, taką do miesiąca, bo to jest jakby skierowana do tej sytuacji, z którą macie problem. To jest ogólne, co robić, a to jest ogólne, co nie robić, a to jest to, z czym, no, z czym wejdziecie w miesiąc następny, co przeniesiecie do w sierpień, tak? O, sorry, sorry. Dobra, co my tu mamy? No bardzo jest to nieprzyjemna energia. To jest trójka mieczy. Znaczy nieprzyjemna energia. No taka, z którą najtrudniej sobie chyba poradzić. Bo to przede wszystkim jest ból. Zresztą to bardzo dobrze widać. To jest ból, to jest rozpacz. Ale wynika ona z... To są miecze, prawda? Wynika ona z wyjaśnienia się sytuacji, ze zrozumienia sytuacji, ze zrozumienia okoliczności. Jakaś prawda do nas dociera i to nie jest prawda, która, którą być może chcielibyśmy znać. Ale stare przysłowie mówi, że lepsza jakakolwiek prawda, nawet najgorsza, od najładniejszego kłamstwa. To jest karta, no powiedzmy bolesna, ale bardzo pozytywna, bo od tego momentu może się rozpocząć proces gojenia ran. Dopiero od tego momentu, kiedy my zrozumiemy sytuację. Okej, czyli mamy już taką energię, powiedzmy, z, z taką dość smutną. Na szczęście. Na szczęście wychodzi Wam naprzeciw słońce. Energia słońca to jest no przede wszystkim bezpieczeństwo, radość, rozwój. To jest energia no, lwa, bądź co bądź. Ognista energia słońca. Będzie mnóstwo tej energii. I w zasadzie patrząc w słońce, że jest główną jakby energią tego, tego miesiąca, to można mieć nadzieję, że wszystko, cokolwiek przedsięwzię, przedsięweźmiecie, będzie miało pozytywny rozwój, będzie służyło właśnie ku waszemu dobru, waszej radości, samym dobrym, pozytywnym rzeczom. I przede wszystkim jest to taka witalna, witalna energia, chęć życia, ta, ta kipi się tą energią. I chyba faktycznie będziecie kipieć i zachęceni przypływem takiej energii Możecie, jak to byki, zacząć po prostu za dużo brać na siebie. Za dużo, za dużo, za dużo i okaże się, że nawet tak wielka energia słońca może się kiedyś skończyć. Mamy tutaj dziesiątkę buław, jakby w konsekwencji działania tego słońca, czyli, czyli faktycznie weźmiemy na siebie, weźmiecie na siebie tyle, że energia się może skończyć i poczujecie się przeciążeni. Weźmiecie swoje i nie swoje. Poczujecie się tytanami pracy na przykład pod wpływem tej energii, ale niestety może okazać się, że to będzie trochę za dużo. Przeszkodą, no proszę, bardzo jest to ciekawa sprawa. Przeszkodą jest jakąś trudnością w tym waszym życiu. I raczej nie kojarzę tego ani z energią słońca, bo to jest jakby poboczny temat. Ale być może, że w tym spełnianiu się tej radości przeszkodą będzie rycerz pucharów. Rycerz pucharów, proszę uprzejmie. Może być no, jakimś tam wyzwaniem. Może być to wasza energia, ale raczej nie. Ja ją jednak łączę z kimś, kto albo się pojawił, albo się pojawi, ale on się już pojawił, myślę, bo wchodzicie, wchodzicie w, w ten miesiąc już z taką energią, a mnie się zdaje, że przyczyną właśnie tego nieszczęścia i, i tutaj y, tej trójki mieczy jest rycerz pucharów. Sama w sobie cudowna energia romantycznego osobnika, który, zresztą popatrzcie, tu róże, tu piknik, tutaj jakieś takie cuda, prawda? Kogoś, kto fantastycznie potrafi wyrażać uczucia, kto jest czarujący po prostu, ale niestety niestały. O, tak jak szybko się zakochuje, tak szybko może mu przejść. No i wtedy to już nie ma szans, pozostaje tylko trójka mieczy, bo po takim, po takim wspaniałym osobniku w życiu, no może bardzo boleć. Strata jego może być bolesna. No właśnie, no niestety, rycerza pucharów nie cechuje stałość uczuć. Także Myślę, że będziecie tutaj pełni bólu i zranienia właśnie ze względu i przez tego mm, rycerza. Jeśli ten rycerz jest przeszłością, a mimo to stoi w przeszkodzie, w przeszkodzie w całym tym tutaj takim, powiedzmy sobie, oddawaniu się tej energii, radości i czerpaniu z energii słońca, no to on raczej, on raczej jest albo bardzo niedaleką przeszłością, albo wręcz dzieje się w teraźniejszości ta cała sytuacja. Jest to wciąż y, sytuacja czy osoba bardzo żywa w pamięci i dlatego taka bolesna. Co nam tarot radzi na to nieszczęście związane z rycerzem y, pucharów? Radzi nam hmm, piątkę pucharów, prawda? Popatrzcie sobie. A piątka pucharów mówi nam mniej więcej tyle w tej sytuacji. Przeżyj swoją stratę, przeżyj swoją żałobę, tak, masz do tego prawo, ale to jest proces i on też wymaga jakiegoś czasu, ale ma swój koniec. Po prostu przepłacz to, co musisz przepłakać, by później po prostu pogodzić się z sytuacją i móc no, czerpać znowu z życia jakąś, jakąś przyjemność. Jeżeli ten rycerz dopiero się zbliża, ale wątpię, bo jednak bardzo mi się to łączy. Może jest tak, że wy już wiecie, że to się musi tak skończyć, a on jeszcze tutaj jest, także przestrzega, przestrzega was ta piątka przed wszystkimi rycerzami pucharów tego świata. Niestałymi rycerzami. No dobrze. Piątka pucharów po prostu przestrzega przed takimi rycerzami, jeśli są w przyszłości, a jeśli są w teraźniejszości i już pokazali swoje oblicze niestałe, po prostu przeżyj swoją żałobę, masz do tego prawo. Przeżyj, jest to proces, który się zakończy, ale musi być przeżyty, by móc na nowo wkrótce już cieszyć się radością życia. Co zresztą ogólnie radzi Wam Radzi Wam tarot, tak? To jest co robić w tej sytuacji. No, macie energię słońca. Żałobę trzeba przeżyć, tak czy inaczej. Korzystajcie z radości. Po prostu przesłanie tarota jest mniej więcej takie. Ponieważ byku jesteś z natury kimś, kto docenia ziemskie przyjemności, ale też jako znak ziemski docenia wartość czwórki, prawda? Czwórki, która jest takim fantastycznym, oddzielonym kawałkiem twojego świata, na który masz wpływ i jest to po prostu twój kawałek podłogi. Mówi, korzystaj z tego, korzystaj, to nie, nic nie trwa wiecznie, smutek nie trwa wiecznie, żałoba nie trwa wiecznie, zranione serce nie, nie, nie krwawi wiecznie. Korzystaj z tego, że masz, wypracowałeś sobie, że masz ten swój kawałek świata, swój kawałek na ziemi i masz powody do radości. To nie jest jedyna rzecz, która ci się wydarza. Są powody do radości. Słońce zawsze niesie radość, więc oprócz tej ogromnej energii, więc na pewno jakieś sprawy poukładają się fantastycznie. Świętuj, po prostu świętuj. W pozycji czego nie robić mamy króla, mm, króla mieczy. I ten król mieczy w tej, w tej pozycji właśnie może mówić o takiej, może być przestrogą przed rozdrabnianiem się, przed brakiem ukierunkowania, przed, brak, przed brakiem e, takiego skierowania, e, skierowania na cel, przed myśleniem zamiast realizowaniem. To trochę jest tak, jakby nam, nam mówił też, nie patrz na tego rycerza pucharów. On nie jest twoim celem. Jest nim, tym celem jest stworzenie tego bezpiecznego miejsca, a jeśli już jest stworzone, to cieszenie się tym miejscem. To jest twój cel w tej chwili. To jest radość, którą masz zauważyć, zamiast opłakiwać rycerza pucharów.
No a tutaj mamy jeszcze kartę na sierpień, prawda? Mamy tutaj kartę na sierpień, jest to rydwan, który też jest skupieniem na celu. Na celu, który na dodatek jest zazwyczaj, znaczy to taka jest istota tej karty, że cel zostaje osiągnięty i to bardzo szybko osiągnięty. Rydwannik jest skupiony na celu, którym jest zwycięstwo tak naprawdę. Czyli tak, nieważna jest w zasadzie metoda, ważne jest, ważna jest wola zwycięstwa. No powiedzmy sobie, że zamiana tego biednego jaka, bo to chyba jak jest tutaj na tej dziesiątce buław, <laughs> na takie dwa rącze konie, jak tutaj widzimy. O nawet jeśli nie są takie bardzo zgodne ze sobą, jeden troszkę w prawo, drugi troszkę w lewo, ale rydwannik nad tym jakoś panuje. Czyli nawet jeśli nie są za bardzo zgodne ze sobą, to tak czy inaczej dają nową i bardzo y, taką szybką energię na sierpień. Także y, myślę, że to przeciążenie tutaj tymi obowiązkami no minie zwyczajnie. Może rozpoznacie, że może nie wszystkie te obowiązki są wasze, że to tak przez, przez to, że rozpierała was energia taka do różnych działań, to nabraliście sobie na głowę tych problemów i tych rzeczy do zrobienia i ten jak tutaj jest taki obciążony i obciążony jest strasznie. Ale nie szkodzi. Energia nadal szybka, nadal bardzo skuteczna. Energia rydwanu zawiezie Was w sierpień. I to by było na tyle. Cud, że się nie rozpuściłam w czasie tego czytania. Do wszystkiego najlepszego życzę Wam na nowy miesiąc i może troszkę mniej tego słońca. Dobranoc.